Nie będę owijał w bawełnę. Jest wyjazd. Witajcie, no szukajcie, a znajdziecie. Nie będę owijał w bawełnę. Jest wyjazd. Tak, jadę do Łukasza. Uzależniony od pasji. Wbijajcie do niego na kanał. Dawno my się nie widzieli. Każdy z nas zarobiony swoje sprawy ciągnie. No, jedziemy. Jedziemy na... Znaczy, no to nie jest jezioro Długie, tylko to jest miejscowość Długie, Długa, Długie. Jakoś tak. Wioseczka. I tam jest dość spore kąpielisko. W zeszłym roku znalazłem tam obrączkę złotą. Może dzisiaj się poszczęści również. Zobaczymy. Nie przedłużając, ja cisnę i do zobaczenia na miejscu. Hej. Jakie tutaj mają tunele. Echo. No to co? <clears throat> To ja dojechał. I panie, tu jest jakby luksusowo. Pierwszy sygnał, jak zawsze na żywo. W sicie. I oczywiście zryweczka. No, mam też nowe sito od emitera. No i zobaczymy, jak się będzie nim kopać. No. Kurczę, szczerze to myślałem, że złotówkę kopię. A tu taka nakrętka. Dobra, szukamy dalej. No i tak zbieram punkty karma. Kolejna zawleczka.
Aczkolwiek 59,60 kopnięte. No, kurwa, złotówka. <laughs> Pół zrywki. Prawie złotówka. 55 sygnał. Dobra. Mamy w sicie. Kurczę. Ej no, same zrywki. Same zrywki. Ale to nic. Łapiemy punkty karma. Czyścimy kąpielisko przed sezonem. Później będzie lepiej. 8, 2, 8, 3. Gdzie <clears throat> głębszy sygnał. Chociaż nie, wykopane. 2 złote! Mówię 2 złote! No chodź tu. No, poleżało tu trochę. Do sakiewki. No i co? I szukamy dalej. Co to może być? 8, 4. Pewnie Polmos, co? No nie. 10 centów. Eurocentów. No i dobra. Szukamy dalej. 70. 70. Dobra, w sicie.
No, jest aluminowy drucik. <clears throat> 55. I mamy 10 groszy. 10 groszy. Super. Szukamy dalej. No hej, witajcie na Szukajcie, a znajdziecie. Kolejny dzień. Przepraszam. Kolejny dzień weekendu, czyli niedziela. 6 rano. Trochę mi się przysnęło dzisiaj, ale nie wiem dlaczego. Ojejku, jak tu ciasno. Jak tu ciasno. Dobra. Wczoraj byłem u Łukasza. Pochodziliśmy w wodzie. Zresztą to jest odcinek łączony. Teraz jadę za moje kąpielisko tu niedaleko. 4 km. Przechodzone, bo przechodzone, ale ja idę se pospacerować. A może pogoda piękna, może już coś pogubili. Także do zobaczenia na miejscu. No. Jesteśmy już na miejscu. Dziś nie wchodzę do wody. Jakoś nie mam werwy ani potrzeby. Jezioro Mierzyn. Dzisiaj w niedzielę ma być podana cena nowego wykrywacza od Rutusa. Zapowiada się ciekawie. Specyfikacja techniczna wręcz piękna. Życzę powodzenia. No i wreszcie wodoodporny, nie? No i składa na sztyce. Ale to się okaże. No dobra. Z 2 godzinki spacerku po plaży i do domu. Więc szukamy.
Co tu będzie? Polmos? No jednak nie, kapselek. No i daleko śmietnik, nie? Aj, jejku, jejku. Dobra, szukamy dalej. 7,2, ale wykres taki skaczący. <coughs> Gdzieś. Od zapalniczki. No dobrze. Kolejne punkty karma zdobyte. A ja coraz bardziej dotleniony. No więc szukamy dalej. 61. <clears throat> W normalnych okolicznościach byłaby to złotówka, a w nienormalnych ładnie zwinięta folia aluminiowa. O, taka. No ale fajnie. Ciśnienie skoczyło troszeczkę. No dobra, szukamy dalej. No i kurczę, zobaczcie. Mamy sowę. Jakiś kolczyk taki. I jest biżu. Uspokój mi się. Jest biżu. Super. Szukamy dalej. Dobra, czas na podsumowanie tych dwóch dni tego weekendu. Nie było za wiele ciekawych rzeczy, ale fajne spotkanie z Łukaszem. Dawno się nie widzieliśmy. No i posprzątane. Przejdźmy do znajdek. Tu wczorajsze skarby, a tu dzisiejsze. 3 grosze. No ale uratowała nas pani Sowa.
Fajny kolczyk. Aczkolwiek to nie jest nic. Ani srebro, ani złoto, po prostu. No i tyle śmieci. Będę się już żegnał z wami w tym odcinku łączonych z 2 dni. Pamiętajcie, zapraszam was do subskrypcji. Zapraszam na grupę na Facebooku, szukajcie, a znajdziecie, oraz odkrywcy kąpielisk. Strzelają gdzieś tu. Komentarze, lajki mile widziane. I do następnego. Hej! No i kończymy na dziś. Ale posłuchajcie. Mam nadzieję, że słychać. Uwielbiam wiosnę. Bardzo. Okej. Jak mówiłem, na dzisiaj koniec. Jedziemy do domu na śniadanko.